Mam nadzieję, że wszyscy więźniowie śpią. Yy. Chcę Misia! Chcę Misia! Chcę Misia! Nie, nie, nie! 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 Misie! Nie! Nie! nie. Pokaż yy. Yy. Przepraszam. Nie! U, ranek. ranek. O, nareszcie ranek. Cieplutkie śniadanko chlebowe. A ja trochę jedzonka. Nam, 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 Wszyscy za mną. Otworzy mi ktoś? Dobra, wszyscy nie, za mną, nie, wszyscy za mną. Wszyscy za mną. Opowiem, gdzie jest Dawid? No idź. opowiem Wam historię czegoś. Opowiem Wam o czymś historię, ok? Co tam w rękach miałeś? Drzwi. Masz. Poznajcie, była taka historia. Niech historia tylko opowiem wam, dlaczego wszyscy poszedliście do więzienia. No, dobrze. Pierwszy to jest ale. Na, nie, zaczniemy od najmniej winnego. Od, zacznijmy od Dawida. Nie bić się tam. Nie, ja jestem brzygopatą! Ale jest brzygopatą! Przecież! <laughs> dobra, teraz słuchajcie. Nie wszyscy tu do mnie, albo was pozabijam. Nie, dobra, już biegnę. Uspokój się! O, ja jestem jestem kryminalistą! Jestem... Chodźcie tu! Uspokój się! Panie Jeśli jeszcze raz tak, coś powiedz, Do mnie ale już. Dobra. Słuchajcie teraz. Zacznijmy od najmniej, najmniej, najmniej um, niebezpiecznego czyli Dawida. No. No. Dawid był za dziecięcy, aż by, by tak chciał Miśka, no. Że zniszczył sklep. Drugi to jest Mateusz. Mateusz. Yes. Mateusz. Ukradł małe małe ciuszki, które są zrobione z Ukradł ciuchy, które są zrobione z diamentów w naj, najdroższym centrum handlowym na świecie. I nasz psychopata Al. On był naj, najgroźniejszy, najgroźniejszy kryminalista na świecie. Ja Dobra, teraz wszyscy do swoich celi! Teraz wszyscy do swoich celi, okay, um. ale nie Najpierw muszę wszyscy, pacić, chcę. Wody. Wszyscy do swoich celi! Jestem w swojej celi! To, ej, pokazuj, super, dupę, super. pokazuj dupę, o. To twoje... A, to pokazuj dupę! Ale tego twojej jest... celi! Pokazuj dupę, pokazuj dupę, pokazuj dupę! Nie, pokazuj... Dupę. Jezu, pokazuj... O, Chcesz coś domy. bardziej bolo... no dobra. Nie. Nie. Ej, Denis, sprawdź co ja mam w mojej skrzynce. I patrz jaką mam fajną książkę napisaną przeze mnie. To nie moja o. cena! Okej, okay, pani Mateusz, niech pan tam idzie. Pan jest najlepszy ze wszystkich. Teraz przejdę. Idę na chwilę na górę. Nie proszę tutaj... Ale już! Ale już! Przepraszam. Niech pan zobaczy moją skrzynkę, co ja w niej mam. Dobra, niech pan idzie najpierw do środka. Dziękuję. Niech pan zobaczy co mam w skrzynce. Okej. Okay. Ale mój książka Boże. Tle... Która... A mój Aha, aha. Teraz jak a, ja są dwie? jo. Hejo! Hejo, Ale! Siema! A! Piątka! Hej! Po cichutku! O Hejo! No hejo! Siemanko! O mój Boże! Chciałbym gdzieś indziej, przynajmniej tutaj, o! Ja. Dobra, nie mogę. Ja też chcę, też chcę... Eee, wejdziemy się trochę przespać może. Ja też. Włączam światło. Już tak. Deni... Sierżancie denis. Sierżant cię denis. Sierżant cię deniz! Sierżan! Robisz wężeni! Nie spakuj się! A no co mnie! Proszę nie, wy, proszę nie wychodzić Dennis. z celi, proszę nie wychodzić z celi. Sierżancie, Denis, dasz, dasz mi armor standa? Chce pan Miska? Nie, armor standa. A, a, a misiek to armor stand. No to Ej, możecie proszę... Cześć. Przepraszam Przepraszam Już to naprawiam moim jednym żylem A no Ale już to, to Dawidek jest w mojej celi Jak? Się... Ale chciał żeby... Ale chciał tutaj Nie ja nic nie to, Ale zrobił O szkło no właśnie chciałam. Ja chciałam się szkło Nie, nie. rozwalaj no. Ale, ale, Ej, ale ja już nie mam spodni proszę pana, ja nie mam spodni! Znaczy budków nie mam, budków nie mam, nie masz budków, nie masz budków, nie masz Bo budków. Pokazuj ręce. Moja też pana. Na muszę... Za karę wszyscy dostaną podupce. Wypinaj się.

Wy... Proszę pana, komisja... Policjanci, Denis, tutaj znie... Denis, ale tutaj znieśli szkło! Nieprawda! Kłamczuch! Nieprawda, to... no. nie ten... ja nie robiłem! Ale... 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 Ja... Ej! <ścoughs> Ej, proszę pana, tutaj ten... Ale w <ścoughs> szkło! Nieprawda, kłamczuch! No, sam... Ej, Ej cicho! cicho. Ej. Ej, proszę pana! Do izolatki Ale! Ale, halo! No. Ale no Nie siek tam sobie albo was ze strzelę! Ale! No. Pokazuj dupę! Pokazuj dupę albo poryju!

nie, yeah! no <laughs> oh, yeah. yeah. Dobra, wszyscy mogą iść na dwór oprócz Dawida. Co? A ja jestem... A jestem za murem, a jestem za murem, jestem za murem! Nie! Jestem na dwór. Pójdziesz na dwór. 还有，还有，谁